Michael, pokażę ci, jak się jeździ autobusami po Krakowie.
Gościu, bilecik musimy kupić.
Oczywiście, że nie musimy kupić bileciku, jest aplikacja mobilna, na której czekasz, aż wchodzi kanar i kupujesz dopiero wtedy, Michael. Co ty, chcesz stracić pieniądze tak prosto? <laughs> Masz do czynienia ze studentem, chłopie.
Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Kuba Patecki i Mini Majk, a
Mini wariatecki. Słuchajcie, motorem napędowym będzie praca zespołowa w dwójce i zarobienie dużej ilości buły.
pieniędzy.
Ja jestem biednym studentem. Ja znam bardzo dużo fajnych, ciekawych rzeczy, gdzie można zjeść bardzo tanio.
Ja na przykład wiem, co gdzie robi się na rynku i tam możemy obrać dobry temat, w jakim miejscu stanąć i zacząć swoje jazzy tak zwane.
Podejmuję tą współpracę?
Podejmiemy współpracę, bo w kupie siła, w kupie moc.
Dobra.
Z tymi panami dzisiaj.
Tak?
To lepiej przeżyje dzień za 10 zł. I mogę mnożyć kapitał. Nie masz jakiejś dwójki?
Mogę ci dać pieniążki.
Mordo?
Dwie dyszki.
Wow!
Nie!
<laughs> Co z tobą?
Nie!
Mordo, robimy sesję zdjęciową.
Bo ja dzisiaj mam taki dzień, że muszę przeżyć za 10 zł. Kupiłem za 10 zł zeszyt i długopis. Zamierzam pytać się ludzi, na przykład ciebie, jak mnie znasz, czy nie chcesz może, ja mogę zrobić ci twój portret pamięciowy za 2 zł.
Jasne. Spoko. To jasne, wchodzę w ten deal, jasne.
Wchodzisz w ten deal? Dobra, ekstra. Potrzebuję 5 sekund i lecimy. Uwaga, odwracam się, to jest portret pamięciowy.
Tylko tak, żebym się nie obraziła tak w międzyczasie.
Dobra. Peter, zobacz. Jak ty byś ocenił? A jeszcze brakuje najważniejszego.
Dziury są na spodniach? Są.
Są dziury na spodniach. Czyli oczywiście podpis artysty, który wykonywał, tak?
Podpis.
Piękne. Przecież podobieństwo idealne. Nieprawda?
Chciałem zrobić aparat na zęby, ale uznałem, że mogłoby wyglądać jak dziury w zębach bardziej.
Nie, no świetne. Bardzo mi się podoba.
Dziękuję, świetny biznes.
Dzięki bardzo.
Gratulacje. Jesteś pierwszą właścicielką mojej pierwszej pracy, także jak kiedyś będę sławnym artystą, to będzie warta miliony.
Dzięki. A to sprzedam. Dobra. To ja sobie to powieszę sobie na ścianie i wyślę ci w DM-ie.
Myślę, że to był dobry... Ekstra. Miłego dnia, dziękuję bardzo.
Cześć.
Pa, pa.
A nie chcesz dla siostry może portretu?
A mojej siostry? Czy mój?
No, twój.
Mój? Pewnie.
Ale portret kosztuje 2 złote. Kurde, psy. Tak.
Artysta?
Jeden ze sławniejszych w Polsce.
Moja chrześnica jak przychodzi do mnie, to tylko ciebie ogląda.
No, obrazy czy co ogląda moje?
A ja nie wiem, włączam telefon i no patrz, patrz.
Tu będzie detale, detale, dobra, dobra.
Detale, detale jakieś musisz.
A patrz, stary, patrz. Parasolka. Parasolka. Co myślisz?
Przepiękny, no 1 do 1.
<laughs> Bardzo dziękuję, świetny biznes.
<laughs> Normalnie. Mogę jeszcze prosić autograf taki?
Tak, jasne, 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 jasne.
Chciałam pozdrowić Julkę i Wiktorię, moje siostry.
Pozdrawiamy. To co, chcecie portret grupowy? Koszt 1, 2 nie no, grupowy 3 złote grupowy.
Dobra, pisaj.
Dobra, tutaj mamy piękną panią, blondyneczkę taką piękną.
Ba.
Mamy oczywiście tutaj szalik, trzeba go tutaj...
A Paszka.
A pas, sprawdzam czujność.
A Paszka.
I żeby chronić przed deszczem, jest też parasol. A brakuje najważniejszych jeszcze pięknych Oczu w kolorze brązowym, tak jest.
Oczu? Brązowy.
I wielkiego uśmiechu na twarzy.
Oczywiście, jak zawsze.
No i 3 złote za taką usługę.
Dzięki piękne.
Proszę, 5, Jezus, to...
Dzięki piękne i miłego
Dziękuję bardzo. I miłego dnia życzę, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, Friz.
nawzajem.
Rysowanie już mam wymasterowane, wydaje mi się, że jestem w tym bardzo dobry, więc teraz będą wiersze. Teraz będę pisał wiersze. Chłopie, wiersz 10 zł, koniecznie. Minimum, minimum.
Dobra, słuchajcie, proszę państwa, to jest ten moment, w którym się cieszę jak nigdy. Bez dwugroszóweczka. Przyda się.
No i gicie.
A chcecie, mogę dla was wiersz napisać.
Kurde.
Bo ja dzisiaj mam taki challenge, że muszę przeżyć cały dzień za 10 zł.
Możemy spróbować.
Dobra, dobra, jak masz na imię?
Grzesiek.
Grzesiek, a ty? To może chwilę zająć, więc spokojnie.
No poczekamy.
Mam gotowe. Oczywiście się podpiszę, to jest wersja robocza. Jesteście gotowi na to?
Tak, pewnie, dawaj.
Siedzę sobie tu w galerii, prawie kamerę nam wzięli. Grzesiek podszedł tu po zdjęcie, a ja dyszkę zgarnę w prezencie. Miśka siedzi obok niego, a ja pytam, czy to randka, kolego? W sumie nie ma to znaczenia, życzę wam dziś powodzenia. To będzie najlepszy z moich portretów. Serio, on będzie 3D. Spokojnie, łapę zrobię ci dwa razy większą. Dobra, oczywiście mój podpis i to jest portret. To jest portret, szczerze, najlepszy jaki mi wyszedł.
Panowie, żeby nie było, ale ja nie biorę kasy za darmo, dlatego ja chcę wam coś dać od siebie. Ja muszę wam powiedzieć żart. Co ja to mam dobre? Co ja to mam dobre? A, pamięć mam dobrą.
A potem przyleciał smok.
A potem przyszedł smok!
Guys, sorry, can I interrupt you? I'm a YouTuber from Poland and I have a challenge for today that I'm trying to live a day for like 10 zlotys. Where are you from? Italy! Si lavora e si fatica per il pane e per la figa. Fammi un pompino con i goli sonza. Chi sfondolano and some more. Okay, and I have a question. To be honest, I love Italians, really. Can you like buy for me? I have like special card, so it's like discount. Can you buy some food for me because I'm like short on money? Really? Grazie mille, grazie mille. Mille, grazie mille. No way, no way. Really? And you are from you're from south or north? North. So Milano, Milano, Turin, Turin. Yes. Oh, thank you very much. Thank you very much. I'm really like grateful. So guys, have a nice day.
Chłopie, spadamy, zaraz urząd skarbowy wpadnie i jest po nas.
Jestem studentem i wiem, jak zjeść dobrze w taniej cenie. Wie pani co, ja bym poprosił tak. Podwójną porcję ziemniaków, tylko.
Muszę przeżyć po prostu na jak najtaniej dzień i mam prośbę, bo ja jestem łasuchem. Można by było tych ziemniaczków troszeczkę więcej, podwójną porcję, żeby to było naprawdę tak, żebym się najadł. To gdybym mógł prosić jeszcze jakieś masełko położyć na te ziemniaki, żeby one były jeszcze smaczniejsze. Tak. O, cebulka jakby pani dołożyła na wierzch, to byłbym w niebo wzięty. Proszę. Dziękuję bardzo. O Jezus, dostałem jeszcze kotlecika od pani, tak? Dziękuję bardzo. Widzicie, tak opłaca się mieć znajomych na...
Wiem wszystko.
Ile zrobiłeś?
Stówę. Ej, spierdziłem się tak, że szok, nie idź.
No, ostrożnie.
<laughs> Ej, kupiłem wszystkim prezenty.
Co ty nie powiesz?
No zobacz, tu jest twój.
Jeden kupiony, drugi zrobiony.
Powiedz mi, że tam będzie jakieś jedzonko, to...
Pieniądze.
Aaaa! Dzięki, dzięki.
Dzisiaj cały dzień wreszcie spędzimy miejsce tam, gdzie powinniśmy. Czyli w workach na śmieci. Sposób poruszania się jednak, nie? No bo wiesz, sobie lecisz, ale możesz też... Krzychu już lifehacki.
Krzychu już jakieś patenty. Krzychu nie byłby Krzychem, gdyby nie zaczął tutaj jakoś kombinować, majstrować.
Tak. Oczywiście, zobacz.
Krzychu jak Dionizos taki, wiesz. Był grecki, nie? Ej, ekipus, ekipus, ekipus.
Nie sięgnęło ci tam.
Patrz, patrz, piękny.
Michael tam skoczył.
No. To jest, słuchajcie, nowy ruch. Musimy wypromować go w 2020, to musi być młodzieżowy ruch roku. Czyli jak powiecie żart, ale tylko was śmieszy, przybijajcie sami piąteczkę.
O kurde, to ja będę bił takie piątki co chwilę.
No i teraz powinieneś właśnie w tym momencie...
No właśnie. Ja chyba w ogóle zostanę w klapkach.
Plawę.
Nie będę butów zakładał.
Że bez majt... Aha, że w klapkach. No, w sumie. Dobra, o ile?
Kurna, ja się
O ile? O 3?
3, 3, no teraz 4.
zęby.
Ja też zrobię 4, ale...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz 5.
O, nie ma szans. Będzie dzwon. No.
O.
No, patec 6 robi.
Dawaj patec, 5 albo jesteś lamus największy.
Nie, daj mi się rozgrzać.
Na samą górę dawaj od razu.
3. 3, 3.
Dawaj 4, no.
O!
Ale tu woreczek już prawie spadł i prawie był koniec challenge'u.
Poczekaj, poczekaj. Zrobię sobie tak, żeby 5 było ten. Nie wygląda tak źle.
Dobra, odsuń się.
Właśnie, idź tam się odsuń. Mamy te koce, żeby tam zabezpieczyć mi twarz, jakbym się...
Nie ma tu nic takiego.
Dobra, Marta to sobie masz na teraz. Dawaj, mały!
Nie doskoczył.
Jednak nie, mamy tutaj pewnego lidera, zwycięzcę.
Ej, jak ty to zrobiłeś, chłopie?
Brawo dla niego.
Jak ty to zrobiłeś? To jest ciężkie do zrobienia.
No jest, ale ja ćwiczę chłopie parkour, ja serio dobrze skaczę ogólnie.
Z okazji tej dostałem majtki używane wujka Łukiego.
Jest!
Wyprane.
Jest! Zawsze chciałem je dostać.
Brawo, brawo, brawo.
O kur...
Ej, ktoś słyszałem, że ktoś tutaj zawinął orła.
Totalnie jak patrzę na twój ryjek, to totalnie ci nie mogę ufać.
Chodź tu.
A tak, tak?
No dawaj, że chłopie.
No.
No, chodź, no. Tak cię złapię, tylko głowę dawaj tam.
No, tylko się przybliż bardziej.
No, no nie no, to tak, żeby było choć trochę, wiesz.
No.
Tak, 3, 4. No skacz no.
No, czekaj, bo...
No skacz, chłopie!
Dobra, jak jesteście razem, chodźcie do kuchni.
<laughs> Dawaj go do środka!
Czyj to widelec, chcę się dowiedzieć.
Dwa w jednym. <laughs>
No tak!
Wiem, że ci nie pasuje, ale to będzie miał takiego oversize. Wiesz, co chodzi?
To overload.
Co?
<laughs> Ja wiem. Wyglądam jak NPC w jakiejś grze takiej.
Dobra, już tak. Ej! Ej, Grzesiu!
Wyłaź z tego worka, wyłaź!
A co ty mnie dotykasz?
Wyłaź z tego worka, już!
A co ty mnie dotykasz?
Powiedziałem, wychodź z tego worka!
A co ty mnie dotykasz?
I dobrze.
Gdzie jest?
Nagrywaj tutaj wszystko. Wszystko nagrywaj.
Wychodzić.
No. Ej, dobra, mamy wychodzimy.
Dobra, co sobie, ja robię, jak się przewróci i łeb rozwali, to co?
No.
To co wtedy? Pogotowie już chciał, nie?
Ej, uspokój się.
No. No.
Ej, nie, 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 Michael.
Do widzenia. Wypadł. Ty tak samo, już.
Co ty mi zasz...
Wynocha.
Tak,
Już, już, pójdziemy, idziemy, idziemy, idziemy.
Już dalej, do widzenia.
ej.
Idziemy już.
Do widzenia.
Ja się czuję szkalowany w tym momencie. Czego nas pan dotyka? Czego nas pan dotyka?
Do widzenia.
Dotyka.
Do widzenia. Jeden, drugi.
No, dawaj, uderz mnie.
Czego nas pan dotyka?
Do widzenia powiedziałem.
Czego nas pan dotyka?
Wychodzi.
Czego nas pan dotyka? Czego nas pan dotyka?
Wychodzisz?
Czego nas pan dotyka?
A tak grubo to chyba jeszcze nie było nigdy.
No tak to jeszcze się nie poczułem szkalowany.
Kurczę pieczone, no nie wiem czy... Przestraszyłem się, że dostanę tą pałą.